Grono pedagogiczne i rodzice uczniów ze Szkoły Podstawowej nr 10 w Jeleniej Górze postanowili wykorzystać nadarzającą się okazję i zorganizowali Dzień Dziecka w formie festynu z wieloma atrakcjami.
W ramach tego festynu bardzo, bardzo wiele atrakcji, właściwie zaczynając od potyczek sportowych, poprzez pokaz talentów, pokazy zumby, mieliśmy turniej szachowy, odbyły się warsztaty plastyczne, muzyczne, kącik gastronomiczny to mało powiedziane, frytki, wata cukrowa, kiełbaski, mnóstwo, mnóstwo rzeczy, a przede wszystkim loteria fantowa, piękne nagrody.
Bardzo fajnie, dużo tych atrakcji jest, są różne kłady, na kładach można jeździć, można także kupić sobie kiełbaskę fajną, losy są oczywiście. Gry terenowe, harcerskie.
Świetna atmosfera, bardzo fajnie zorganizowane, super.
To była także doskonała okazja do promocji placówki. W trakcie wydarzenia polecali ją innym nie tylko uczniowie, ale też ich rodzice.
To jest najlepsza szkoła w Jeleniej Górze, także polecamy.
Polecam oczywiście, także syn jest już w piątej klasie i bardzo zadowolony jest.
My jeszcze czekamy, jeszcze nie chodzą do szkoły, ale szykują się do szkoły.
I co, pójdą do SP10?
Taki jest plan.
Patrząc na te wszystkie zadowolone twarze, można uznać, że festyn w Szkole Podstawowej nr 10 był udany.
Korzystając z okazji, chciałem podziękować ludziom, którzy mają wspaniałe serca, darczyńcom, sponsorom, mnóstwo jeleniogórskich firm, a także osób prywatnych umożliwiło nam zorganizowanie tego festynu i zaproponowanie dzieciom świetnej zabawy.